Piotruś i bałagan w pokoju. W małym miasteczku, pełnym zielonych drzew i kolorowych kwiatów, mieszkał sobie chłopczyk o imieniu Piotrek. Był to wesoły chłopiec, pełen energii i wyobraźni, który uwielbiał bawić się klockami, samochodzikami i pluszowymi zwierzątkami. Jednak Piotrek miał jedną wadę. Był troszkę leniwy, szczególnie jeśli chodziło o sprzątanie swojego pokoju. Kiedy Piotrek bawił się, jego pokój zmieniał się w istną dżunglę. Klocki były porozrzucane po całym dywanie, samochodziki stały wszędzie, a na łóżku leżały porozrzucane poduszki i pluszowe misie. Piotrusiu, czas posprzątać! Wołała jego mama, wchodząc do pokoju. Pamiętaj, że porządek w pokoju to porządek w głowie. Ale Piotrek nie słuchał. Zawsze znajdował wymówkę, by nie sprzątać. Mamo, zaraz to zrobię, tylko jeszcze jedna zabawa, odpowiadał, nie odrywając się od klocków. Jednak pewnego dnia, kiedy Piotrek znów zostawił swój pokój w totalnym nieładzie, stało się coś dziwnego. Gdy zasnął w nocy, jego zabawki zaczęły szeptać między sobą. On nas w ogóle nie szanuje! Narzekał mały czerwony samochodzik. Cały czas nas gubi pod łóżkiem, dodał miś z jednym okiem. Klocki zaczęły się zsuwać z półek, zjeżdżając na podłogę, a pluszaki przewracały się na łóżku. Pokój wyglądał teraz jak prawdziwa dżungla z zabawkami porozrzucanymi wszędzie. W tym momencie przez okno wleciał mały świetlik. Latał nad bałaganem i przypatrywał się wszystkiemu. Ojejku, cóż tu się dzieje? Zapytał, zbliżając się do klocków. Piotrek nigdy nas nie sprząta, odpowiedziały smutno zabawki. A ja wiem, jak to zmienić, powiedział świetlik, uśmiechając się tajemniczo. Potrzebna będzie tylko pomoc jego mamy. Następnego dnia, kiedy Piotrek obudził się, zauważył, że jego pokój wyglądał jeszcze gorzej niż wieczorem. Bałagan był taki, że trudno było się poruszać. Piotrek usiadł na łóżku i jęknął. O nie, znowu sprzątanie! Jego mama weszła do pokoju, uśmiechając się ciepło. Zauważyła bałagan, ale zamiast się złościć, miała inny plan. Piotrusiu, widzę, że twój pokój potrzebuje porządnego sprzątania. Ale wiesz co? Może zrobię to dzisiaj inaczej, powiedziała tajemniczo. Jak inaczej? Zapytał Piotrek zaskoczony.
Zamiast zmuszać cię do sprzątania, zrobimy z tego zabawę. W każdej rodzinie ważna jest współpraca. Pamiętaj, że nasz dom to wspólna odpowiedzialność i każdy musi pomagać, żeby było czysto i miło, powiedziała mama, kładąc rękę na ramieniu Piotrka. Ale jak to zrobić, żeby było fajnie? Zapytał chłopiec, trochę bardziej zainteresowany. A może spróbujemy zagrać w grę? Nazwiemy ją Magiczne Porządki. Każda rzecz w twoim pokoju ma swoje miejsce, a twoim zadaniem będzie znaleźć to miejsce najszybciej, jak potrafisz, wyjaśniła mama. Piotrek zastanowił się przez chwilę. Gra w sprzątanie? Brzmiało to jak coś nowego i innego. Zaczynamy! Zawołała mama, ustawiając na stole zegar. Najpierw musisz znaleźć wszystkie klocki. Są porozrzucane po całym pokoju. Twoim zadaniem jest zebrać je wszystkie i umieścić w pudełku. Masz na to trzy minuty. Piotrek spojrzał na klocki, które leżały wszędzie. Na podłodze, na łóżku, a nawet pod szafą. Szybko zabrał się do pracy. Biegał po pokoju, zbierał klocki i wrzucał je do pudełka, starając się zdążyć przed upływem czasu. Mama liczyła czas, a Piotrek był pełen energii. Jeszcze trzydzieści sekund! Wołała mama. Piotrek wrzucił ostatni klocek do pudełka i zawołał: Zrobione! Mama spojrzała na zegar i uśmiechnęła się. Udało się, ale to dopiero początek. Teraz spróbujmy zebrać wszystkie samochodziki. Masz na to dwa minuty. Piotrek, który był teraz pełen entuzjazmu, rzucił się na zbieranie samochodzików. Znalazł je na parapecie, pod łóżkiem i na półce z książkami. Z każdą chwilą coraz bardziej cieszył się, że jego pokój robi się coraz bardziej uporządkowany. Po godzinie wspólnej zabawy i sprzątania pokój Piotrka wyglądał jak zupełnie nowy. Wszystkie klocki były w pudełku, samochodziki równo poukładane na półce, a pluszowe misie siedziały grzecznie na łóżku. Nawet podłoga była czysta. Widzisz, Piotrusiu? Kiedy sprzątanie zamieniamy w zabawę i robimy to razem, wszystko idzie szybciej i jest o wiele przyjemniej, powiedziała mama z uśmiechem. To prawda, mamo. Było fajnie. Nigdy nie myślałem, że sprzątanie może być takie ciekawe.
odpowiedział Piotrek, patrząc z dumą na swój czysty pokój. Ale to nie był koniec niespodzianek. Mama miała jeszcze coś dla Piotrka. A teraz, Piotrusiu, ponieważ tak świetnie sobie poradziłeś, mam dla ciebie mały prezent, powiedziała mama, sięgając po coś za plecami. Był to piękny, kolorowy plakat z napisem Mój pokój, moje zasady, moje porządki. Na plakacie były obrazki różnych zabawek i półek, które przypominały o tym, gdzie co powinno leżeć. Ten plakat powiesimy na ścianie, żebyś zawsze pamiętał, że twój pokój to twoje królestwo. Jeśli będziesz dbał o porządek, zawsze będziesz się tu czuł dobrze, powiedziała mama. Piotrek był zachwycony. Plakat wyglądał świetnie i przypominał mu o dzisiejszej zabawie. Obiecał sobie, że od teraz będzie starał się utrzymywać porządek, bo zrozumiał, że to nie tylko obowiązek, ale także sposób na to, aby jego pokój był miejscem, w którym zawsze czuje się dobrze. Tego wieczoru, kiedy Piotrek z mamą siedzieli przy kolacji, mama postanowiła porozmawiać z nim o czymś ważnym. Wiesz, Piotrusiu, dzisiejszy dzień pokazał mi, że potrafisz być odpowiedzialny za swoje rzeczy. Ale to tylko początek. W rodzinie wszyscy musimy współpracować, żeby nasz dom był czysty i przyjemny do mieszkania, zaczęła mama. A co to znaczy współpraca? Zapytał Piotrek, gryząc kawałek chleba. To znaczy, że każdy w rodzinie ma swoje zadania. Kiedy wszyscy pomagają, dom staje się miejscem, w którym wszyscy czują się dobrze. Na przykład tata zawsze wynosi śmieci, ja dbam o pranie, a ty możesz pomagać w sprzątaniu swojego pokoju i układaniu zabawek w salonie, wyjaśniła mama. Czyli każdy ma swoje zadania? Zapytał Piotrek. Dokładnie tak. A im bardziej się wspieramy, tym łatwiej jest nam dbać o nasz dom, dodała mama. Piotrek zrozumiał, że jego mama miała rację. Sprzątanie nie musiało być nudne ani trudne, jeśli wszyscy pomagali sobie nawzajem. Obiecał, że od teraz będzie bardziej zaangażowany w domowe obowiązki i nie będzie już leniwy, kiedy mama poprosi go o sprzątanie. Od tego dnia Piotrek zmienił swoje podejście do sprzątania. Z pomocą mamy i plakatu, który przypominał mu o porządku, zaczął regularnie sprzątać swój pokój. A kiedy tata poprosił go o pomoc w ogrodzie, Piotrek chętnie się zgodził, bo zrozumiał, że współpraca w rodzinie to nie tylko obowiązek, ale także sposób na to, by wszyscy czuli się dobrze razem.
Piotrek nauczył się, że porządek to nie tylko czyste zabawki i posprzątane półki, ale też harmonia w domu. A kiedy wszyscy razem dbają o porządek, dom staje się miejscem pełnym radości, gdzie każdy może czuć się dobrze. I tak Piotrek, choć wcześniej leniwy, stał się prawdziwym mistrzem porządków, a jego pokój był zawsze gotowy na kolejne zabawy i przygody. Koniec.